Witam Was serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj głównym tematem układ klimatyzacji, a pacjent to Renault Laguna. Właściciel zgłasza niesprawność układu klimatyzacji, więc jaki jest plan działania? Najpierw sprawdzimy, czy faktycznie ten układ nie działa, później zajrzymy pod maskę i sprawdzimy, gdzie jest dokładny problem. Ok, tak jak już wspomniałem, zanim zaczniemy poszukiwanie problemu, sprawdzimy, czy faktycznie ten układ nie działa. W tym celu uruchamiamy silnik. Klimatyzacja jest już przygotowana, najniższa temperatura, obroty wentylatora na maksa. Teraz zaaplikujemy termometr do kratek i zobaczymy, jaką temperaturę uzyskamy z nawiewu. Warunki, w jakich sprawdzamy układ klimatyzacji, jest około dwudziestu stopni na zewnątrz, czyli powinniśmy uzyskać dość dobrą wydajność układu klimatyzacji. Odczekamy chwilę, ale już teraz widzę, że praktycznie nic się nie dzieje, nie zmienia się tam temperatura. Z kratek mamy aktualnie osiemnaście stopni, także faktycznie przypuszczam, że tutaj właściciel samochodu mówił prawdę, czyli ten układ nie działa. Zaraz zajrzymy pod maskę i zobaczymy, co się dzieje pod maską. Tak jak widzieliście, temperatura w kabinie nie zmieniała się, tak więc już widzimy, że coś jest nie tak z układem klimatyzacji. Pierwsza rzecz, którą możemy sprawdzić po podniesieniu maski, to to, czy kompresor w ogóle się załączył. I tutaj, jak widzicie, kompresor nie jest załączony i tutaj możemy mieć kilka powodów, dlaczego ten kompresor nie pracuje. Jeden z nich to oczywiście sam kompresor uszkodzony, uszkodzona cewka, uszkodzona instalacja w samochodzie, czy też nieodpowiednie ciśnienie, zbyt niskie ciśnienie, albo uszkodzony czujnik ciśnienia, bądź po prostu brak czynnika. Zaraz podepniemy manometry i sprawdzimy, jakie jest ciśnienie w układzie, a to już myślę, że nam bardzo dużo powie. Tak jak wspominałem, może być kilka powodów, dlaczego kompresor się nie załącza, między innymi brak czynnika w układzie klimatyzacji. W tym celu podłączyłem manometry, żeby sprawdzić, jakie ciśnienie aktualnie panuje w układzie i jak zauważycie, mamy zero barów. I to po stronie wysokiej, i po stronie niskiej, czyli możemy przypuszczać, że tego czynnika w układzie aktualnie nie ma. Co świadczy o tym, że najprawdopodobniej mamy nieszczelność. Jak dobrze wiecie, mamy kilka metod, których możemy użyć podczas poszukiwania nieszczelności. W tym przypadku my rekomendujemy jako firma N R F stosowanie hydrogenu, czyli mieszaniny azotu i wodoru i wykorzystanie do tego odpowiedniego detektora. Hydrogen wprowadzony do układu, tak jak widzicie, mamy podany hydrogen na obie strony, czyli na niskie i na wysokie ciśnienie. Ciśnienie około sześciu barów, rekomendowane w tym przypadku. Na razie powinniśmy odczekać najlepiej kilka minut, zobaczyć, czy będzie się coś działo, czy będą się zmieniały wartości na manometrach. Następnie odłączamy manometry, pozostawiamy tak układ jeszcze z tym hydrogenem i po około godzinie dwóch podłączamy jeszcze raz manometry i sprawdzamy, jakie mamy wskazania na manometrze. Jeśli będziemy mieli spadek ciśnienia, jest to dla nas sygnał, że najprawdopodobniej jest wyciek i w tym momencie możemy przystąpić do procedury poszukiwania nieszczelności.
Odczekaliśmy kilka minut, ciśnienie cały czas się utrzymuje, mamy też sześć barów. Teraz, jak widzicie, rozłączyłem manometry ze względu na to, że czasami możecie mieć taką sytuację, że uszkodzony jest sam zawór w porcie serwisowym i w takim przypadku takiej nieszczelności nie znajdziecie. Teraz odczekamy dwie godziny, podłączę jeszcze raz manometry i zobaczymy, jakie będzie ciśnienie. Jeśli ciśnienie spadnie, no to już będzie dla nas sygnał, że najprawdopodobniej mamy nieszczelność i rozpoczniemy procedurę poszukiwania nieszczelności. Ok, odczekaliśmy dwie godziny, ciśnienie spadło, mamy aktualnie około czterech barów, czyli jest to dla nas sygnał, że najprawdopodobniej mamy nieszczelność w układzie klimatyzacji. Żeby ją zlokalizować, użyjemy detektora. Zanim użyję detektora, jeszcze przedmucham sprężonym powietrzem komorę silnika, żeby nie zaburzały nam wyników inne zanieczyszczenia. Następnie samochód też podniesiemy, aby uzyskać lepszy dostęp do poszczególnych elementów i mam nadzieję, że szybko uda nam się zlokalizować nieszczelność. Ok, udało nam się namierzyć nieszczelność. E, tak jak widzieliście wcześniej, sprawdzałem najpierw od góry, tam nigdzie tej nieszczelności nie było widać. Jak dobrze wiecie, skraplacz jest dość często elementem, który ulega rozszczelnieniu i tak też jest w tym przypadku. E, detektor wykrył nam ubytek e, hydrogenu w tym miejscu właśnie, tak więc zabieram się za wyciąganie skraplacza.
Ok, jak widzicie, samochód mamy już częściowo rozebrany, wystarczająco, żeby dostać się do skraplacza. Zdemontowaliśmy zderzak, górną osłonę, popuściłem reflektory, żeby mieć lepsze dojście do skraplacza. Teraz pokażę Wam dokładnie, w którym miejscu mamy nieszczelność. Jak widzicie, stary skraplacz jest w słabej kondycji. Pierwsza sprawa, jest mocno zanieczyszczony, ubyło już nam troszeczkę lameli. Nie dość, że jest nieszczelny, to jego wydajność już jest bardzo słaba. Jeśli macie takie sytuacje, że klimatyzacja działa, ale w upalne dni też słabo pracuje, macie słabą wydajność, zwróćcie uwagę na kondycję skraplaczy, bo jak dobrze wiecie, bardzo często wyglądają dużo gorzej i wtedy nigdy nie uzyskacie pełnej wydajności układu klimatyzacji. W tym konkretnym przypadku na szczęście asortyment firmy N R F jest tak duży, że znaleźliśmy dokładnie taki sam skraplacz do Laguny Trójki. Tak więc teraz zabieram się za montaż i opowiem Wam kilka słów jeszcze przy montażu, na co zwrócić uwagę. Skraplacz na swoim miejscu, wszystko pasowało idealnie. Aktualnie zaaplikowałem hydrogen, zrobimy taki dwugodzinny test, żeby zobaczyć, czy na pewno układ jest szczelny. Jak wszystko będzie dobrze, składam plastiki, zderzak, a potem będziemy podłączali maszynę do klimatyzacji. Ok, jesteśmy już po testach, minęły dwie godziny, układ nabity był najpierw hydrogenem, trzymał ciśnienie. Teraz jak widzicie podłączyłem maszynę, wykonujemy próżnię, również to będzie trwało około dwie godziny. Następnie sprawdzimy, czy układ działa poprawnie, włożymy termometr do środka, zmierzymy temperaturę z kratek i mam nadzieję, że wszystko poszło zgodnie z planem. Maszyna zakończyła procedurę, czas sprawdzić, czy układ działa teraz poprawnie.
Jak widzicie, problem został rozwiązany, temperatura spadła do około sześciu stopni Celsjusza, także problem uważam za rozwiązany. Zabieramy się za kolejne przypadki. Oglądajcie nas.